Kończymy właśnie film o Władysławie Strzemińskim i muszę powiedzieć, że też z biegiem dziwnym okoliczności, że będziemy robili zdjęcia właśnie w kinie Tatry.
Historią Sylwia, opowiedz o swojej przygodzie z kinem Tatry.
To może niech y, Hania zacznie.
No, na, na pewno było bardzo super i myślę, że był na pewno super klimat, no powiedz nam.
No więc weszłam do kina. Nie mogłam znaleźć nawet bramy do tego miejsca, bo no było ciężko, było trudno, nawet, znaczy nawet mapy Google'a mi nie pokazywały dobrze, ale no. Dałam radę dzięki Kornelii, która wyszła po nas i pierwsze co <laughs> powiedziała to: ale tam śmierdzi.
Chodzimy do kina Tatry. Będzie fajnie. No tak. A dobra, no i wchodzimy, wchodzimy. Idziemy.
Jakieś takie przebiteczki tutaj, te no napisy, to, to, to jest historia.
Ciekawe, czy kiedyś wynajdą.
Dziewczęta, proszę pierwsze.
Czekamy na Milenę i
Nie, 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 nie.
No ale to co z ich pieniędzmi?
Dla nas.
Taśma filmowa to jest tutaj. Już się teraz filmów nie wyświetla z taśmy filmowej. Teraz się wszystko wyświetla z cyfry, bo już nie ma filmów na taśmie filmowej. Robią jeden, jeden film robią na taśmie filmowej, ale to jest do archiwum, bo taśma filmowa się nie, nie zniszczy przez tam pięćset lat, a niestety cyfra, jeśli jest źle chowana, to ona niknie. Tak? No i, i trochę ludzie, widzowie trochę chcą wrócić do tej taśmy filmowej, tylko już niestety taśma filmowa się skończyła.
Tak jak wygląda sama projekcja z taśmy trzydzieści pięć milimetrów?
E, projekcja bardzo mi się podobała, aż się może trochę zdziwiłam. Znaczy, e, było kilka razy trochę e, problemów, tam się coś zacinało, ale wydaje mi się, że to właśnie jeszcze bardziej pomogło e, Poczuć, jak te osoby wtedy to oglądały, bo może kiedy oni byli na tych seansach, może tak samo, takie same problemy się zdarzały. W pewnym momencie po prostu nie było dźwięku, więc wszyscy zdecydowaliśmy się krzyczeć. Tam e, przyszedł e, pan, żeby odzyskać swoje pieniądze, więc wszyscy zaczęli się drzeć, że oddawaj pieniądze. E, no i rzeczywiście to tak trochę dodało do tego całego doświadczenia.
Kino ma sto trzynaście lat. W tym samym miejscu jest i, i, no i zaczęło i tego. Tu w ogóle była i tu w ogóle co innego było, bo to była sala taneczna, później przetworzyli to na kino, miało różnych y, właścicieli, no i, no to no i co, no, tyle mogę powiedzieć. Miały różne nazwy, bo było Mele Róż, była Rakieta, no i po wojnie za czasów P R L-u zrobili Tatry i tak zostało.
Dobra. Jakieś pytania?
Tu ostatni film kręcił Bon Wajda.
No właśnie, zapytajmy jeszcze, proszę opowiedzieć o Powidokach i gdzie jest Neon, bo wszyscy czekają.
Neonu już nie ma. Neon poszedł już do Warszawy, do Muzeum Kino, do, do Muzeum Neonów. Następna sprawa, tu był kręcony ten film, który dzisiaj będziecie widzieć, tu był kręcony w tej kasie, przy tej poczekalni i to wejście. To był kręcony Vabank pierwszy.
Znają tego tam, co wpuszcza, bo oni byli w lepszej kondycji.
Chcielibyśmy skomunikować się z panem Duńczykiem.
Z Duńczykiem, powiada pan. Mm. Nie znam człowieka.
No, był tutaj sam Wajda, czy...
Był.
No to proszę powiedzieć, jak wyglądała ta realizacja.
Proszę pana, mnie tu nie było.
Wiem, że oni tutaj siedzieli, ja wyszedłem, bo nie chciałem mi tu przeszkadzać. No tyle wiem. Wajda mnie zaprosił do hotelu, powiedział, żeby te filmy jeszcze trzymać. No ja mam w ogóle zdjęcie z panem Wajdą, to powiedział, że muszę mieć z panem zdjęcie. Czy ja mogę prosić o zdjęcie? Pan? Mówię, słucham. Ja mówię, wie pan, to ja pana powinien prosić, żebym sobie <laughs> zrobił zdjęcie z panem. Nie, bo takie coś, które pan trzyma, to niech pan to trzyma, bo pan jeszcze za parę lat będzie bogaty. I rzeczywiście to już się sprawdza pomału. Bo już taśma filmowa znikła, a on mówi, że niestety wróci ta taśma, bo bez, bez taśmy filmowej to nie jest już kino. Te kino było jedynym kinem w Łodzi, które miało trzy sale projekcyjne. To znaczy tak, była duża sala, za kinem jest mała sala, która jest w ogóle już nieczynna i był kino letnie.
Bardzo mi się podobało. Na początku, znaczy mogłem się poczuć jak bez okularów, będąc w okularach, bo ja tak widzę, tak jak taką, w takiej jakości ja widzę mniej więcej bez okularów, więc dla mnie takie doświadczenia wizualne nie są niczym nowym, tak na co dzień. Ale no tak, bardzo, bardzo, znaczy czuć było ten klimat, poza zapachem w sali kinowej, czuć było jakby klimat tej taśmy i tego wszystkiego. Fajnie było, tak przyjemnie, sympatycznie.
Aha, i jak ona dalej idzie?
Tu jest y, cewa, y, y, która się nakłada film, tu jest odbierająca i taśma przechodzi przez chwilę. Tu jest obiektyw. No i co ja mogę więcej powiedzieć?
Wie pan, pan, że tak powiem, spędził w tym całe życie, a tutaj to jest jakby pan opowiadał o jakiejś takiej magicznej sztuczce, tak? Tu wchodzi, tu wychodzi i już mamy projekcję.
No, ale co ja mogę więcej powiedzieć? Tak się uczyłem ja. Na przykład egzamin miałem i robili różne sztuczki, bo w czasie projekcji różnie mogą się rzeczy zdarzyć. Może światło zgas zgasnąć, może wzmacniacz wywalić, może różne rzeczy, może taśma się zatrzymać, może taśma się spalić, no różne, różne były.
Czym ta siedemdziesiątka różniła się na przykład od takiej taśmy szesnaście milimetrów?
No, no czym się różniła? Niczym. Wielkością obrazu tylko się różniła, niczym więcej. szesnaście a trzydzieści pięć, a trzydzieści pięć siedemdziesiąt to się różniło. szesnastka była wąska, trzydzieści pięć była taka jak tu, a siedemdziesiątka była dwa razy taka duża. No i to tym, tym się różniło. Niczym się niczym nie różniło. No i dźwiękiem, jeśli było nagrane stereofoniczne, no to było wtedy, ale mówię nie wszystkie kina, bo wtedy kina było wyświetlało w, przeważnie w mono, mono, tak. No i to wszystko.
No dobrze, to proszę tutaj jako podsumowanie powiedzieć, jak pan widzi dalszy los y, kina Tatry na tu i teraz, tak? Zobaczymy, co będzie wiosną, ale proszę powiedzieć.
To znaczy, da, no, ja wysprzedaję wszystko z kina. To, co mi jest w tej chwili niepotrzebne, tak zwane filmy. Może tam zostawię minimalnie trochę tam filmów, ale, ale wysprzedaję filmy, a ludzie powiedzą, nawet nie wiedzą, co to w ogóle projektor jest.
No dlatego dopytujemy pana, tak?
Bo wszyscy widzą, idą do kina i oglądają sobie film yy, nie wiadomo z czego, tak? No bo nie wiem, nie wiadomo, czy to z cyfry jest, czy to z taśmy, nie wiedzą tego yy, widzowie, tak? No. Ja się poznam po tym, co jest grane, tak? Ja się wycofuję już z kinematografii yy, pomału, bo ja mam yy, pracę i ja tu nie widzę tego przyszłości tego kina, dlatego że jest, wie pan, tu jest dwóch właścicieli, którzy chcieliby przyjąć te kino, którego nie mogą przejąć i oni wszystko robią, żebym ja stąd wyszedł, tak? Ja się nie poddaję, ale jak ja mam walczyć z wiatrakami, to wie pan. Te kino jest dlaczego? Dla, te kino jest dlatego, że jest nieuregulowany stan prawny. Bo gdyby był uregulowany stan prawny, Urząd Marszałkowski by to wziął już dawno sprzedał. Już by tu kina nie było, tak? Nie jest nieuregulowany i dalej długo jeszcze nie będzie. A co będzie, jak ja stąd wyjdę? Nie wiadomo, pójdzie kino na pewno na przetarg i mogą zrobić tu Biedronkę albo magazyn jakiś, nie wiadomo jaki, tak? Na pewno to nie przetrwa, no chociaż ludzie w Łodzi, widzi pan, był wielki alarm, że o, Bałtyk zamykają, Bałtyk zamykają. No i co, zamknęli i co się stało? A teraz Helios chciał przejąć Bałtyk, a powiedzieli, że już niestety nie ma powrotu do Bałtyku. Chcieli sukcesję, mają sukcesję. No, no i koniec.
Kino Tatry jest najstarszym kinem w Polsce z tysiąc dziewięćset siódmego roku i nazywało się Bellevue, a teraz nazywa się Tatry, od dłuższego czasu nazywa się Tatry i muszę powiedzieć, że bardzo ze wzruszeniem wchodzę do tego kina.
Czyli
Pamiętam go oczywiście z czasów szkoły filmowej, kiedy oglądaliśmy tu różne filmy, bo ono trwało przez cały czas, aż do dzisiejszego dnia. Chciałbym i cieszę się bardzo, że powstała fundacja, która wspiera to kino. Myślę, że i kinematografia powinna wesprzeć pierwsze kino w Polsce. Przecież to jest swojego rodzaju ewenement. E, tysiąc dziewięćset siódmy rok to nie było wiele kina w Polsce. Po raz pierwszy. Dlaczego w Łodzi? No bo Łódź była najbardziej nowoczesnym miastem w tamtym czasie, najbardziej uprzemysłowionym, najbardziej spotykającym się właśnie z tym, czego spodziewała się ci, którzy tu mieszkali, mianowicie z kinem jako zjawiskiem zupełnie nowym. No a my po wielu, wielu latach ciągle wierzymy w kino, ja przynajmniej ciągle wierzę, ale myślę, że moi przyjaciele i wielu e, młodych artystów, tak jak patrzę na polskie kino również z wielką nadzieją, e, wierzy w e, kino i wierzy w to, że e, kino może ciągle powiedzieć coś tej publiczności, która przychodzi do kina, między innymi do kina Tatry, e, że istnieje jakiś świat, który właśnie w kinie najbardziej może być obecny, najbardziej może być pokazany. Najbardziej... Świat jaki? No dziś. Dziś kino to jest sztuka obrazu, obrazów właśnie, które pokazują, e, jak żyjemy, kim jesteśmy, do czego dążymy, czego chcemy.
I takiego kina po polskim, po polskich filmowcach się spodziewam. Cieszę się ogromnie, że zakończyliśmy zdjęcia. Film, kiedy wyjdzie na ekran? No, myślę, że niedługo.